Była msza polowa i defilada przez centrum miasta. W Poznaniu zakończyły się Dni Ułana. Przez cały długi weekend trwały imprezy dla miłośników jeździectwa i militariów. Dziś na finał 15. Batalion Ułanów Poznańskich dostał kopię historycznego sztandaru. Agnieszka Nawrocka.
Ten sztandar to historia, tak jak historią jest ten batalion. Ułani poznańscy walczyli pod nim m.in. w wojnie polsko-bolszewickiej i kampanii wrześniowej. Właśnie w 1939 roku sztandar ukryto. Zniszczony trafił do muzeum. Jego kopia właśnie dziś w ręce tych, którzy kontynuują kawaleryjską tradycję.
Stajemy dzisiaj tutaj, by uhonorować jedną z pięciu jednostek Rzeczypospolitej odznaczonym dwukrotnie Virtuti Militari. Pięć tylko takich jednostek było w Siłach Zbrojnych Rzeczypospolitej, jedna się ino ostała. Jest to 15. Batalion Ułanów Poznańskich.
Wśród wręczających sztandar była m.in. córka generała Andersa, Anna Maria Anders. Byli też miłośnicy ułańskiej tradycji. To oni jako reprezentacyjny oddział kawalerii jeżdżą konno. Zawodowi żołnierze używają już tych mechanicznych.
To jest tak trochę spełnienie testamentu tych ułanów, którzy nie doczekali tego. Sztandar Ułanów Poznańskich wrócił do Wojska Polskiego i łopoce nad współczesnymi ułanami. To jest wielka chwila.
Reprezentacyjny oddział ułanów poznańskich to jeźdźcy zafascynowani historią i dawnym światem. W imprezach biorą udział ochotniczo.
My pracujemy, mamy swoje rodziny, robimy zupełnie inne rzeczy, ale raz w tygodniu przebieramy się w mundury, jedziemy do lotniszcza, wsiadamy na konie i trenujemy wspólnie całym oddziałem.
Dzięki temu, jak co roku do końca września, w każdą sobotę można podziwiać ułanów na poznańskim Starym Rynku. Zawodowi ułani z 15 Batalionu na co dzień stacjonują w Wędrzynie w Lubuskiem. Agnieszka Nawrocka, Teleskop.